Widziałeś jej dupcie? Mm, nie wytrzymam, świetna była.
Ona piękna była.
Naprężona jak struny w gitarze mego ojczyma. Kurwa mać, no nigdy Logan nie zarucha. Jebany pierdolony nieudacznik z ananasem na bani. Astma mózgu, kurwa. O, już szybko.
Oła.
O, może jest klopsica.
Oła, kurwa, pomóżcie mi!
Spokojnie, już blisko.
Idę ubezpieczonko można sobie wykupić?
Oła!
Pomocy mam rannego, dostał nożem pod żebra. Ktoś mi pomoże? Trzymaj się, trzymaj się, tamuj to, tamuj to.
Boże, skóra w tym, w tym mieście to wszyscy się giną tylko.
O, gdzie go położyć?
Tu za mną zapraszam.
Cholipka, trzymaj się młody, trzymaj się. Będę czekał przed szpitalem.
Dobrze.
Niech pan doktor się nim zajmie. O Boziu. Yy, jestem na szpitalu już, czekam z młodym.
George, George zajebał furę młodego i spierdolił gdzieś.
A nie. Nie wziął dzisiaj dawki leków, nie bierze już od kilku dni. Wydaje mi się, że... A, może mieć atak. Nie ogarnia, co się z nim kurwa dzieje. Ja pierdolę, tuż przed świętami.
Dobrze, ja poproszę tutaj opuścić ten, no, skrzydło.
Okej, maleńka. Jasne, ja tylko kolegę chciałem przynieść.
No, oczywiście, rozumiem.
Pamiętasz mnie? <laughs> Mieliśmy się kiedyś umówić na, na jakiś Lucky Plaka, ale chyba nie wyszło nam.
Tak?
Gadaliśmy już kiedyś.
Nie kojarzę jakoś.
Nie? A Logan, Logan Cappuccino. Miejscowo obwoźny, obwoźnik dobrej wieści.
Mm.
Jak tu się kurwa celuje w babę?
Zmienia pan fryzurę. Gdzie pana długie, rude włosy?
O, niestety musiałem je zgolić. Zgolić na czas, <laughs> można powiedzieć, pewnych mm, kolaboracji, aktywności fizycznych. No nieważne, zmieniam po prostu fryzurę.
Mhm.
No ja rozpuściłem po prostu je, lekko podgoliłem boki, wiesz, trzeba zmienić, wiesz. Mówi się, że jak kobieta chce coś zmienić w swoim życiu, to właśnie zmienia fryzurę i pomyślałem, że pójdę tym, tym, tym torem i przefarbowałem się, troszkę podniosłem się takiego ananasek.
I co, pomoże jakoś?
A nic, nic za nic, dalej to samo, jestem sam, samotny, mam kolegów idiotów, którzy sami się tną. No, no w sumie wszystko po staremu, a u ciebie jak tam?
No, praca, praca, jeszcze raz praca. No to wszystko po staremu.
Hmm, a po pracy? Coś, coś porabiasz po pracy? Może masz jakiś wolny czas?
Śpię. <laughs>
Śpiesz, <laughs> uwielbiam spać, byśmy we dwory pospali, to by było super. Ale może rowery? W jakiś wolny weekend byśmy wyskoczyli? Nie chcę być nachalnym chamem, ale po prostu chciałbym z kimś wyskoczyć, a zazwyczaj otaczam się po prostu brutalnymi przestępcami, szorstkimi gośćmi.
Dlaczego?
Co, no bo taki mam, taki mam fach. Jakoś trzeba wyżywić, do garnka wrzucić chleba trochę. Pani się nazywa... Pani się nazywa... Yy, mm,
No, pan nie wie, jak ja się nazywam, bo się nigdy, nigdy się nie przedstawiałam, także...
a właśnie, jak się maleńka nazywasz?
Mm, nazywam się Clary.
Clary, Clary, no to może jeszcze raz mi poznać Logan, Lo...
A na imię mam Izabel.
Izabel, Izabel Clary?
No, dokładnie.
Izabel Clary, miło mi cię poznać, jestem Logan, Logan Cappuccino, zresztą już wiesz, ale teraz na oficjal to się możemy zapoznać.
No wiem, wiem.
Słuchaj, Clary... Um, Eee, te, te, znaczy nie wiem, te, te, dałoby, wiesz, na przykład się wymienić numerami telefonów.
Miło. Znaczy, no ja nie rozdaję swojego numeru telefonu.
A, jasne, jasne, no przecież zapomniałem, pewnie, <laughs> pewnie, jasne.
No niestety.
No nic, ja, ja będę leciał, będę leciał i potem przyjdę po kumpla. Mi, miłego dnia, Klari, cześć.
Mhm.
Na to się gapisz, cwelu. Zjebany dzień.
<laughs> Jeden z gorszych, jaki powiedziałem chyba.
Hmm, zawsze będę sam, zawsze będę wali koniem. Kurwa mać, no nigdy Logan nie zarucha. Jebany pierdolony nieudacznik z ananasem na bani.
Kurwa, jelenia.
Dokładnie, to napisał dobrze ziomek Antek. Mogłem od razu jej wyjebać i zwyzywać od dziwek. Ech.
Albo uważać, ale tam.
To się kurwa pocę się przed babką jakąś. Nie, to nie była ta, ta nie była ta. Też mi się tak wydawało, Carlito. Yy, tamta, nie pisz tak, tylko kulturalnie trochę. Tamta była, długie włosy miała i się nazywała chyba Izabela. Yy, ale wydaje mi się, że chyba w tym sezonie, w tym sezonie, jeszcze w tym sezonie, przepraszam, Logan coś zadziała. Jest, jestem pod szpitalem, jak coś, operują młodego, muszę tu poczekać.
Co jest? Młodego operują, tak, ja ogarniam George'a właśnie. Próbuję spalić furę młodemu, ale próbuję go powstrzymać też.
A gdzie jesteście?
George, zostaw tą benzynę!
Gdzie on jest? Gdzie jesteście?
Na parkingu za Lucky Plaką.
Laki, dobra, jadę tam. Jebany kurwa debil. Co na litość boską ten gość wyprawia?
George! Próbował spalić furę i chciałem go odtrącić i podpalić samego siebie.
A, popchnął mnie w ogień, popchnął mnie w ogień, Eddie.
George!
Eee.
Nie popchnąłem cię w ogień, próbowałem cię powstrzymać, nie kłam.
George, ty wiesz, że ty po pociąłeś swojego ziomka Jadona, kasetkowego Messiego, którego ty poznałeś go z nami?
A,
To jest twój ziomal, twoje dziecko, można powiedzieć.
a, a.
Nie wiem, co się z tobą dzieje. Powiedziałem ci, przyjmuj te jebane leki.
Słuchaj,
Ja wiem co, ja wiem co się z tobą, George, dzieje.
Logan, Logan, ty pamiętasz, ile razy Jadon mówił, że opróżnił całą kasetkę, a było w niej jedynie tysiąc dolarów.
Co?
To nie było dziwne. Dzisiaj się okazało, że jest kłamcą, że taką furę zdobył tylko dzięki nam.
Chcesz mi powiedzieć, że Jadon się nie rozliczał z nami?
Nie rozliczał się tak jak trzeba. Tak mi się wydaje.
Co ty... Hmm.
Nie zdobyłby tego samochodu bez tego.
Zadzwoniłem po karetkę.
Ile, pamiętasz, ile razy całą kasetkę opróżniał i było tylko tysiąc dolarów? Uwierzyłeś w to?
No, kurczę.
Bo ja dzisiaj przestałem w to wierzyć.
A może...
Wydawał się dobrym chłopakiem, zawsze był na, można powiedzieć, zawołanie. Ach, już nie wiem, co o tym myśleć, George.
O, o moje stopy.
Ale wbijanie mu kosy mogliśmy go przynajmniej przesłuchać, czy coś. Kurwa mać. George, jesteś niepoczytalny. Zaczynam się ciebie bać.
A, rzeczywiście, może coś jest ze mną nie tak.
Ale twój tok rozumowania ma sens jednak. To ma sens rzeczywiście. No, że taką furę ma.
Ja nie chciałem wam na...
Znamy go tydzień, a gość ma furę za dwa razy więcej niż moją.
Ja nie chciałem wam na początku mówić.
No.
Hmm.
Dziwne, co? Nigdy nie trafił do buchy.
Tak, właśnie, Jadon nigdy nie siedział, nie?
No.
A, dzwoniliście po karetkę już?
Teraz zadzwoniłem.
Może przyjdzie ta blondyna, poznałem zajebistą laskę, lekarkę.
A.
Krótko ścięte włosy, cycki dojebane, takie skowyrne, kurwa, że chcą się przebić, sutki przez koszulkę. Dupa jędrna tak, że nie wiem, czy nie jest scementowana, kurwa, twarda, fajna. Zajebiste szmacisko, wiecie co? Jak ją zapytałem o telefon, to nie powiedziała mi wypierdalaj. Powiedziała, że mi go po prostu nie da, ale nie powiedziała wypierdalaj. Więc to już jest naprawdę, no...
No, to znaczy, że cię kocha.
Nie sądzicie, że chyba na mnie leci, skoro nawet nie przeklnęła do mnie?
No. Na pewno.
O, bym podjechała, bym był strasznie mi pieką stopę.
Mam nadzieję, że podjedzie. A, chyba się zakochałem.
Ja mam nadzieję, że tu psy nie podjadą.
Nie waliłem konia dzisiaj, może dlatego tak, tak się czuję dziwnie.
Może to wykorzystaj na bajerę jakąś.
Eddie zrobił, Eddie zrobiłeś mi nuggetsy zamiast palców. Strasznie mi pieką palce.
Spokojnie, George, spokojnie.
Oblejesz mi je butelką wody. Myślicie, że, że, że jednak młody jest w porządku?
No ale nie, George dobrze, w sumie dobrze gada, dobrze gada. To, co mówi teraz George, to ma sens.
Muszę chyba się wybrać na jakąś terapię.
Tak jest, Jadon, jak się czujesz?
No, fatalnie, wiesz, kurwa, założyli mi jakieś, kurwa, opatrunki, jakieś, zaszyli mi ranę. A ty gdzie jesteś? Bo ja już jestem przed szpitalem.
Jesteśmy tutaj z George'em i Eddiem. George niestety miał pewien problem, podpalił mu se stopy, czy chuj wie co.
No ja ty też?
Zaraz cię zgarnę, dobra, daj mi chwilę czasu, okej?
Dobra, dobra.
Kuruj się na razie, kuruj się.
Dobra.
Jadon już wyszedł, ale jedzie karetka.
Jedzie.
Akurat po niego podjedziemy.
Nie, trzeba, trzeba pogadać z młodym jeszcze, trzeba pogadać.
Tutaj! O!
Okej. Dzień dobry.
A!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przypaliłem mi się palce u stóp.
A!
Strasznie mnie pieką.
Wylizałbym jej dupę z gówna, jest taka piękna.
Co pan zrobił?
Przypaliłem sobie palce u stóp.
Ale myśli, to Logan to myśli w głowie, nie mówię tego.
Była taka plama, nagle się zaczęło palić.
O, zagryzłem twoje wentylki, zagryzłem twoje wentyle.
To to było strasznie szybko, nic nie wiem, nie pamiętam już, co się stało. A strasznie mi pieką palce.
O, wsadziłem mu nos w dupę i oddychał tobą.
Na szczęście kolega w, w szybko dosyć
O, jesteś fenomenalna.
Która noga?
polał je zimną wodą.
Która noga?
No dawaj, Logan.
Prawa noga.
Dawaj.
Nie wiem, czy z pracy, zatkaj mordę, daj mi spokój. Kurwa, ale jebie!
<laughs>
Ja pierdolę, ale dupcy, kurwa! Co ty? W gównie maczesz te stopy? <coughs> Kurwa! Ja pierdolę!
O nie, zaraz puszczę pawia, nie?
Co jest?
Zaraz puszczę pawia.
Ty chyba nogi w dupie trzymasz, kurwa!
Panowie.
Jebany zbereźnik! Ale od niego dupcy, woohoo!
No, no panowie, no to... Nie no. Chyba tak źle nie jest.
Malenia, może chcesz maskę przeciwgazową?
Nie trzeba.
A,
A, aż tak?
przykro mi się, musisz przy tym człowieku się teraz nim zajmować. Nie zasługujesz na takie traktowanie, na pewno nie, nie czuć ten, ten, ten swąd.
A może pani pomasować stopę? O, jak fajnie. Pani poleje tą, tą wodą tą stopę.
Spokojnie zakładam panu opatrunek.
George'owi odpierdoliło.
O, super. A przy okazji pani wykonała taki, ma taki masaż.
Boże.
No proszę pana, nie mogę, bo tu jest uszkodzona tkanka.
Boże, jego stopy nie mają grzybicy, tylko grzybica mojego stopy, kurwa. Fuj. Pu. Obrzydliwy jest ten gość.
Jak się myłem ostatnio.
Jebany grzybowy George.
George, co ty? Trzy rozmiary większego buta zakładasz?
No jak to?
Ta.
Krogulce zapuszczasz?
Ale ma pazura, ty.
Normalne mam.
O kurwa!
Chłopie, jak cię przeszukują, to ty, to by muszą paznokcie te zabrać, bo to jest kurwa ostry sprzęt. Żebyś sobie krzywdy nie zrobił.
Nie.
Ja pierdolę.
Dobrze, w sumie nic tutaj więcej nie trzeba.
Dywany dziurawisz, jakby na
Dobrze,
Ja
boso ci po domu.
dziękuję.
poproszę dokument.
<laughs> O, Boże, stary dziad.
Co za gość.
Proszę, nie mam niestety ubezpieczenia, proszę o... Eee, ale co?
Patrz jakie ma spodnie, patrz jakie ma spodnie, ty. Wygląda jak śmieciarz.
Mhm.
Kurwa ty!
Uspokój się, uspokój się.
Ała! O. Cały czas mnie ośmieszasz, cały czas!
Nie ośmieszam cię, to ty na to pozwalasz, bo tak się zachowujesz.
Ała!
Przepraszam panią, to mój kolega, dbam o niego. Ale niedługo go chyba oddam do środka, dla starców.
O, o, podaj rękę, Eddie.
Wstawaj, kurwa.
Ale ma dupcie, widzowie.
O, o,
Łap to, kurwa!
o, Cappuccino!
Ała, no co ty robisz? Uspokój się, kobieta jest przy nas. I to jest tak piękna.
Dobrze, proszę pana, wystawiam panu fakturę w wysokości pięciuset dolarów.
Pięciu tysięcy?
pięćdziesięciu od razu.
Pięćdziesięciu dolarów? No dobrze, dziękuję.
No nie, pięćdziesięciu tysięcy.
Co?
Co?
Wow.
Nie no, pięćset dolarów.
Więc,
Spokojnie.
O!
<laughs> nie dość, że piękna, to jeszcze ma
A,
Dobra, panowie, ja jadę.
poczucie humoru.
No.
<laughs> Jest, do zobaczenia.
Klary dziesięć dziewiętnaście.
Do zobaczenia, papa. Gdzieś jej dupcie? Ale miała srakę.
Widziałem.
jeszcze raz! Zrobicie kurwa żarty ze mnie przy jakiejś dupeczce, to rozpruję jednego i drugiego na pół.
Dobra, spokojnie.
Rozetnę.
O co ci chodzi, George, kurwa?
Zrozumiano?
Spokojnie, dziadziuś, spokojnie.
Zrozumiano?
Wyluzuj. Kurde, właśnie ja z nią gadałem. Właśnie z nią gadałem, ale chyba nie jest w ogóle mną zainteresowana. Wydaje mi się, że ma mnie za chama. Potem tu chodzę z gościem, który ma zamiast stóp grzyby, dwa grzyby, muchomory. Ja pierdolę.
Ej!
Ała, no daj spokój, mój, mój łeb.
Debilu ty! Żadnych grzybów nie mam! Żadnych grzybów nie mam! To co się po prostu nie mam gdzie umyć czasem?
Widziałeś jej dupcie? Mm, nie wytrzymam, świetna była.
Ona piękna była.
Tylko o dupciach myślicie.
Naprężona jak struny w gitarze mego ojczyma.
Lepiej teraz się zastanówmy, co George zrobi z małolatem i z jego samochodem.
Wiesz?
Właśnie.
Oddam mu furę, niech będzie.
Młody czeka pod szpitalem, może masz mu coś do powiedzenia, jedziemy tam?
Jedziemy.
Dobra, pod szpital.
Pakuj się. Lepiej tam bądź przed George'em, żeby czegoś głupiego nie zrobił. Kurwa, wszędzie koguty. Spokojnie, ale fart. No nie, no za co?
No nie, nie fart. Za prędkość, kurwa.
Nie, nie za prędkość.
Za szybko jechałeś, ta.
Kurwa, to mnie, to mnie pierdolą, to jest po mnie. Cicho, cicho.
I po mnie. Zielone światło masz. Oni na czerwonym przejechali, widzisz? Bez sygnałów.
Cicho, cicho.
Mówię cichutko. Aha.
Pojechali fart. Nie, oni wiedzieli, że nie przyjechaliśmy. Oni myśleli, że przyjechaliśmy na jakimś tym świetle. Prędkość była spoko, znam się na tym. Co jest, co jest, kurwa? O nie, George, to jest nowa fura młodego! Ja już mam tego dosyć. Co tu się kurwa dzieje? Miałeś mu odstawić tą furę i rozpierdolić!
Przepraszam. Mo... Naprawdę tego nie chciałem zrobić.
Noż kurwa!
Przepraszam, to był przypadek. To był totalny przypadek.
No nie, stary, ta fura jest cała do roboty.
Naprawdę nie chciałem.
Z tej fury to już nic nie będzie.
Wiesz, George, musiałem przez ciebie zapłacić, kurwa, tysiąc pięćset lekarzowi. Teraz muszę zapłacić, kurwa, za naprawę.
Ale spokojnie, ja zapłacę, ja zapłacę.
Ja nie wiem, czy to fury nie będzie, czekaj, spróbujemy ją wycofać. Spróbujemy ją wycofać. O kurwa!
O nie!
Nie mo- do tyłu nie mogę!
Przeciążajmy, przeciążajmy!
Ła, kurwa!
Ała!
Kurwa, wyciągnijcie mnie! Halo!
Ała!
Kurwa! Chciałem pomóc, młody!
Auć!
Młody! Halo!
Ała!
Wszystko z nią okej, to się wyklepie!
O! O!
Się wszystko wyklepie, spokojnie, kurwa, nie, go, nie, nie gorsze rzeczy widziałem.
Ja pierdolę.
Stary jeszcze będzie szybciej jeździć niż wcześniej.
O!
Ja pierdula.
Chłopie, nawet stąd jej nie wyciągną, kurwa.
Bo nie, bo nie działał.
Ja.
Nie wiedziałem, że to automat jest i tam pisało, że do przodu, kurwa, pojechała do, do tyłu, czy tam do przodu.
A, spokojnie, małolat, spokojnie, to się wyklepie wszystko.
Cholipka.
Miałeś dać R, a nie D.
I ktoś się tam śmiał z nas.
Czego się to śmiejesz?
Kurwa, myślę, że D to drive, do przodu.
Ktoś się śmiał, kurwa.
Podrywaj, podrywaj.
Ktoś się śmiał z tego.
Ja pierdolę.
Ej, małolat, tu masz drzwi.
O, dobra. Jakoś się pospa...
Kurwa, nie wiedziałem, że to automat, wiesz, u mnie to wszystko w biegach, nie?
A co?
Ja pierdolę.
Teraz to już chuj. Teraz to już nic stąd nie ściągnie.
Chujowo trochę z tą furą.
Będą musieli to już żurawia postawić, żeby go wyciągnąć.
Ty właśnie, bo młody, bo nie wiadomo jak on, oni go wyciągną stąd.
No ja mu o tym mówiłem.
Ty dzwońmy po mechanika.
Ale słuchaj, możesz podjechać na ewidencję, nie mają specjalne maszyny, które po to, wiesz, rozkładają żurawia.
Oj, tam raz dachowała dopiero.
Właśnie mnie nie stać.
Trzymasz ubezpieczenie na furę, na pewno.
Spokojnie, to stary, dachowanie to jest jak chrzest fury, musi dachować. Wtedy wiesz, że kurwa żyje, nie, fura. Moja już ile razy dachowała.
I co wyklepali, widzisz, mało lat.
Popatrz, jak wyklepali, ty.
Się nie bój, będzie dobrze.
Mówicie, że taki chrzest, a? No niech będzie.
Chrzest to dopiero będzie.
Ta, słuchaj, bo jest pewne podejrzenie, nie, ze strony naszego George'a, że prawdopodobnie przywłaszczałeś większą część pieniędzy z kasetek, które robiliśmy wspólnie.
Jakie?
To oczywiście jest tylko podejrzenie, mam nadzieję, że George się myli.
Ale co ty pierdolisz? Nie pamiętasz?
Ja ci mówię tylko... Ja pamiętam, ja mówię, że George tak
Czekaj, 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 czekaj,
Ta,
twierdzi. Ja sądzę, że
czekaj, czekaj.
ta, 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 ta.
wszystko było fair. Ale że za szybko, chyba za szybko tą furę zdobyłeś.
Ta, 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 ta.
Przy, przy jednej kasetce zaproponowałem ci, że możesz mnie przeszukać. Żebyś nie miał wcześniej podejrzeń.
No jasne, ja, ale ja nic nie mówię, nic z tymi
Ta, pa, pa.
I...
paluchami nie do mnie, do George'a możesz mieć pretensje, to on mówi, że ty kurwa nas wyjebiesz na kasę.
I ten... I wtedy...
Ja myślę, że wszystko fair jest.
Powiedziałeś, że wtedy mi ufasz, więc... Więc przyszło...
Ja ci ufam, mówię, co George myśli, kurwa, bo ten dziad nie potrafi ci tego powiedzieć, tylko podpala i bije nożem.
Ta. Znaczy ja wiedziałem, że będziecie mieć pewne podejrzenia, bo wiadomo, jestem, jestem świeżak, no.
Słuchaj, jesteś świeżakiem, masz taką furę za sto koła? To dla mnie było dziwne po prostu, mało lat.
Kurwa, jest, po prostu jestem pracowity, no.
Albo to wyjaśniasz, wyjaśniasz mi, jak za to zarobiłeś, albo po prostu dostajesz jeszcze jedną kosę. Tym, ty, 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 tym razem w szyję.
Dobra.
W krtanie.
Kasztan, Kasztan już wam powiedział pewną informację, tak?
Jakie?
Powiedział. Byłem przy tym.
Jakie?
Co powiedział kasztan?
Jakie?
Pole. Pole.
A, pole, to pole wiemy co, a ty, ty odkryłeś pole?
Tak, ja.
A, dobra.
Znaczy, mój kolega po prostu.
Okej, kumam, kumam, jasne, prosta sprawa. No dobra.
I po prostu wkręciłem się w handel, a nie, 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 ja nie byłem od latania na ulicach. Po prostu ja, wiesz, kupowałem sobie e, najlepszej jakości nasiona, latałem sobie na pole, no i rozmawiałem z klientami, czy nie chcą sobie kupić jakichś większych ilości, nie? No i tak, wiesz, po piątce się zbierało pięć, dziesięć, pięćdziesiąt tysięcy.
Okej, no ja mówię ci, ja ci wierzę, młody. Ja ci wierzę, nie wiem jak reszta.
A,
No i resztę sobie dorobiłem legalnie. Znaczy to było w sumie tak, że uzbierałem to siedemdziesiąt tysięcy, chciałem kupić furę, ale kolejna mi się spodobała. No to zbierałem jeszcze kolejne dziesięć. Potem kolejna mi się spodobała i jeszcze kolejne dziesięć. I tak się zrobiło sto pięć tysięcy.
no,
No kurwa, no nie moja wina, że jestem zachłanny.
niech będzie, że ci wierzę, mało lat, niech będzie.
Jestem, jestem zachłanny jak skurwysyn.
Wy co tam sądzicie, chłopaki?
No mówię ci, ja myślę, że młody nie jest na tyle odważny, żeby nas okradać. I na tyle głupi jednocześnie.
Tak.
Od kopa wiedziałem, że wszystko jest clear. Ale zawsze trzeba mieć jeden procent, tak, tego zapasu, który, który ty prezentowałeś, George, mówiłeś cały czas.
Kurwa, chłopaki.
Ale myślę, że wydaje mi się, że jest cacy, nie?
No nawet nie wiecie, jak mi było wstyd, kurwa, jeździć tym Trabantem niebieskim, naprawdę. Wstyd mi było w chuj.
Wiem, o co chodzi.
Dobra, chodź tutaj.
Przebij jeszcze piątkę.
Tak, wszystko okej.
Rzeczywiście, niepotrzebnie cię podejrzewałem, małolat.
Ta, niepotrzebnie mu wbijesz kosy, niepotrzebnie chciałeś mu palić samochód, pewnie, że tak. <laughs>
Ale to może jeszcze bardziej nas zbliży?
Może tak, czasem no. Ogólnie na przykład lwy, jak mówią sobie o miłości, to się gryzą. Lwiątka, dobra, przepierdolę, nieważne. A gdzie jest kasztan?
Okay.
Ta, ta. Nie wiem, nie miałem z nim kontaktu od kilku dni.
Ty, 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 dziewczyno, widziałeś kasztana?
Siema gruba, fajne cyce, kopnąłbym cię w jednego, ha? Dobra, dzwonię do O G, mam moją klamę.
Ulalali. Peachy, peachy girl.
No nieźle. O, a tu z pani coś pęka z tyłu. <laughs>
A majteczki pękają.
Ale fajna, pa, jaką ma dupcie. Uj, chyba ma katarek, co?
Dzień dobry panowie.
Ale ona ma dupcie.
Dobre.
Przepraszam, kto jest właścicielem tego tutaj Elegy?
O kurwa. A...
Ta pani tutaj.
Ja?
Pan? Pan czy ta pani?
Tak, a... Znaczy, no, no ja jestem, no a co?
Znaczy w sumie nie wiem.
Pan mi powie, trzy dni temu widzieliśmy się tutaj z tym samym samochodem, po wyjściu z naszego ze szpitala i pana odjazdu, nasz wóz spłonął. Wie pan coś na ten temat?
Nie, a czy widziałem takich dwóch czarnoskórych gości łysych, co się kręcili wokół radiowozów i pragnę też, znaczy nie jestem żadnym konfidentem, ale też się pruli do mojego samochodu.
Mhm. Mhm.
Też chcieli go podpalić. Dlatego się zmyłem właśnie. Ale nic nie wiem, panie komisarzu.
Opiszę pana, jak wyglądali, jakiś ubiór, jak wyglądali.
No, tak jak każdy garnuch. Łysy, yy, z twarzy jakby chciał coś ukraść. Na pewno na, na, dam sobie rękę uciąć, że były kurwy na, za, w sensie kurczaki na zasiłku. Yy, no i co? Takie zielone stroje mieli, z tego co pamiętam. Dużo zieleni w nich było, ale no, tak to twarzy nie pamiętam, panie komisarzu.
Zielone. Jakimś
Taksówką jeździli, taksówką.
zielone barwy i taksówką?
Tak.
Prawdopodobnie tu była taksa, bo wiem, że tu było kilka samochodów, oni się kręcili, każdy... Oni tam mówili, o, ten za fajnie będzie fajnie, ten fajnie pewnie wybuchnie, nie? A ja mówię mu, panie, z ręce stąd, a on, to zaraz siebie spalę, garnuchu.
Mhm.
I mi coś tam mówił o mamie, więc spad-, speniałem stąd, uciekłem stąd. Ale wiedziałem, że...
A to nie był ten gość?
Który? Ten? Nie, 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 nie wiem, może, nie wiem.
Co ja kurwa?
Nie no, żartuję, żartuję.
Czy pan nic nie wiedział, pan to nie był, tak?
No na pewno to nie byłem ja, proszę pana, no bez takich.
Mhm. Nie no.
Co tu się kurwa stało?
Muszę każdą opcję rozwiązać, no bo wyszliśmy ze szpitala, widzieliśmy pana, wychodzimy, pana nie ma, no nasz wóz płonie.
Tak, no wiem jak to wygląda, no.
Mhm. Dlatego wolałem spytać.
Wiem, wiem, ale nie, naprawdę nie mam nic z tym wspólnego, no.
Mhm.
Jedyne co mogę pomóc to to, to że właśnie widziałem dwóch czarnoskórych gości, ale to wszystko, bracie.
Zielone barwy, tak?
Zielone barwy, ta, coś takiego.
Mhm. Jakoś mm, komunikowali się ze sobą jakimiś ksywkami, cokolwiek?
Możesz ty kurde, dobra, dobra.
Co to? E, no nie, nie, tego już nie pamiętam do końca.
Mhm.
Gadali te swoje rasistowskie powiedzonka, ale tylko tyle wiem.
Mhm. Jasne, dobrze. W takim razie nie, nie przeszkadzamy.
A dokumenty od pana wziąłeś? Imię, nazwisko pana?
Jakby pan mógł pokazać dokumenty?
Nie ma problemu. A dokumenty już...
Mhm.
Eddie, co zarywa? Proszę bardzo.
Pan mi tylko pokaże, spiszę po prostu.
Kurde, no dobra. Kurwa, przecież jestem poszukiwany.
Mhm.
Proszę bardzo.
Cappuccino Logan. Numer kontaktowy?
Eee, już chwila.
Mhm.
dziewięć dwa dwa pięć osiem sześć. dziewięć dwa dwa pięć osiem sześć.
Dobrze, dobrze. W takim razie panie Cappuccino dziękuję.
Dziękuję.
Miłego dnia.
I miłego dnia jeszcze.
I, mi...
Pana
I miłego ziomka, tak jest.
Miłego.
Ktoś tu jest rozjebusem!
Pojebany jesteś. Stary, jestem poszukiwany, muszę stąd spierdalać.
Ty spaliłeś?
No tak, nie było tu żadnych zielonych, wymyśliłem ich pojebie.
A co?
Stary, no przecież nie pamiętasz, co podpaliłem radiowóz, wyjebało pół szpitala, kurwa, o tym gadało. Miałem wtedy rude włosy. Ja pierdolę, potem jestem poszukiwany, ja muszę stąd spierdalać, panowie.
No mocno, mocno. Czego na drugą furę?
Tak. Ej, panowie, panowie, ja na razie spadam, bo tu kurwa zaraz będą posiłki, będą mnie szukać.
No.
W kontakcie. Ej, co ta
Tak, ten
Zawieź mnie.
cipka fajna?
Dobra.
Ale fajna babeczka. Miętowe włosy. <laughs>
Pozytyw.
Ja wiem, że to wyglądało, jakbym się rozpierdolił, ale naprawdę się nie rozpierdoliłem. Po prostu uciekałem. Musiałem coś powiedzieć.